Witam w Portugalii. Z boku turystycznych szlaków miasto Guimares leży, jak powiedziałem, z boku, ale posiada bardzo piękną starówkę, wpisaną, nawiasem mówiąc, na listę UNESCO. Miasto jest bardzo stare i to widać. Warto nieco zboczyć w drodze do Porto z Hiszpanii. To miasto jest dla mnie prześliczne. Gdzie się nie odwrócę, tam chciałoby się wyciągać kamerę. Przejdzie się kilkadziesiąt kroków, kilkanaście kroków i jest nowy widok, tak jak tutaj. Z tyłu, z lewej strony i za plecami mam lipy i ten zapach prawie duszący. Niestety nie mogę go oddać na kamerze. Na wzgórzu znajduje się średniowieczny zamek jeszcze. Przejdziesz parę kroków i ten sam widok fotografowany wcześniej odsłania się zupełnie inaczej.
Ten ozdobny teatr narodowy oglądam w Porto. Tutaj w jednym miejscu wymieniono trzy najważniejsze informacje na temat Porto. A mianowicie Stare Miasto na liście UNESCO, katedra i dworzec kolejowy São Bento. Porto w swojej historii było także stolicą Portugalii. Ten odgłos świadczy, że do morza jest niedaleko, a praktycznie niedaleko jest do Oceanu Atlantyckiego. Dla Portugalii charakterystyczne są właśnie te płytki. Nazywane są azulejos. Na domach mogą być jako bez wzoru, ale także układane w obrazki. Zwłaszcza świątynie katolickie są przyozdobione obrazkami poukładanymi z płytek. Zwykle jest to taki kolor niebieskawy czy granatowy. Budynek katedry. I tutaj pełna panorama. Tam z tyłu to najwyższe to wieża. Wieża, z której można popatrzeć na starówkę. Jak już mówiłem, w całości na liście UNESCO. Porto znajduje się nad Douro. Łukasz mówi, że oszczędza moje bolące kolana. Ale nie rozumiem, dlaczego ciągnie mnie na dół. Jakieś czterysta stopni. Porto nazywane jest także miastem mostów. Między innymi można zobaczyć tutaj most zaprojektowany przez ucznia Eiffla.
Miasto Coimbra było stolicą Portugalii. Obecnie to sto pięćdziesiąt tysięcy ludzi i najbardziej tu znany uniwersytet, najstarszy. Obchodził ponad siedemset dwadzieścia pięć lat istnienia. Nawiasem mówiąc, znajduje się na liście UNESCO. Nawiasem mówiąc, to miasto i uniwersytet był pierwowzorem dla pisarki Rowling do Hogwartu. Między innymi dlatego, że tutejsi studenci noszą czarne stroje. Mamy tutaj poważny problem z parkingiem. Ja wysiadłem z kamerą, a Łukasz mówi, tylko mnie nie kręć, jak jeżdżę jak szalony dookoła. W środku Portugalii leży niewielkie miasteczko Tomar. Budynki i cały rejon powstał, gdyż zbudowali go templariusze. Convento de Cristo. Portugalska nazwa zakonu Chrystusowego. Jest to kolejne miejsce na liście UNESCO. We wnętrzu znajduje się zamek templariuszy.
Não é aí para virar.
Tomar jest nieco ponad czterdziestotysięcznym miasteczkiem.
Não é aí para virar.
Znajduje się w głębi lądu.
Não, é subir a escada.
Najciekawsze z tego wszystkiego jest to, że zostało założone przez zakon templariuszy. Kim byli tem- templariusze?
Onde vai?
Otóż założeni zostali po to, żeby bronić Jerozolimy.
W dwunastym wieku również pielgrzymów jako zakon rycerski z orężem. Przegonieni stamtąd udali się na Cypr, a potem do Francji. Jednocześnie stali się coraz bogatsi, zaczęli udzielać pożyczek, między innymi królowi. Królowi Francji, a ten miał problemy z oddaniem, więc wymyślił sobie na poczekaniu oskarżenie o przewinienia religijne, dzieciobójstwo, między innymi homoseksualizm i po ca-, w całości sfingowanym procesie spalił ich wszystkich na stosie, a majątek zabrał. Stało się to z początku wieku czternastego. Obecnie to miejsce, to miasteczko, ten klasztor jest portugalską siedzibą zakonu templariuszy i jednocześnie zakonu Chrystusowego. Miasto, w okolicach którego hoduje się winorośla i oliwki. Głównie. I pewnie żyje z turystyki również. Portugalskie typowe zdobnictwo płytkami. Szesnastotysięczne miasteczko Batalha, wymawiając to po polsku, znajduje się również w środku Portugalii, niedaleko Fatimy. Przyjeżdża tu się po to, żeby zobaczyć klasztor. Największy klasztor w Portugalii, imieniem Matki Boskiej Zwycięskiej. A wszystko stało się dzięki zwycięstwie, jak sądził król Jan Pierwszy, nad Kastylijczykami, które pozwoliło uniezależnić się od Kastylii i spowodować zwiększenie jego władzy. Postanowił dla uczczenia zwycięstwa w roku tysiąc trzysta osiemdziesiątym piątym wybudować ten klasztor. Budowa trwała niespełna sto pięćdziesiąt lat i stała się również miejscem pochówku dla króla, jego żony oraz potomków.
Te kolumny jakby takie ucięte, to po prostu niedokończona kaplica. sześćdziesięciotysięczne miasteczko Alcobaca. Po polsku powiedziałbym to Alcobaca. Przyjeżdża się po to, żeby zobaczyć właśnie te wieże tam. Najciekawszy tutaj jest właśnie ten budynek. Dawne opactwo cystersów z dwunastego wieku. Wtedy zostało wybudowane. Obecnie także z listy UNESCO.